Dzisiaj Mercedes B-klasa, dwa tysiące piąty rok, jakaś benzynka, zdaje się jeden osiem. Problem polega na tym, że nie kręci rozrusznik. Nie dzieje się nic. Rozrusznik jest sprawny. Auto wcześniej było u jakiegoś mechanika, który zdiagnozował uszkodzenie stacyjki. Eee, chciał poratować klienta, zrobił mu taki prosty patent. Dołożony jest taki włącznik. Taki, o, o, takie coś jest dołożone. Kabel jest wyciągnięty do akumulatora. Zaraz przyświecę. Kabel jest wyprowadzony do akumulatora, do klemy plusowej. Przez ten wyłącznik i tutaj biegnie kabel, to jest kostka. Kabel fioletowy z białym. I to jest kabel, który prosto do rozrusznika biegnie. Tu jest przecięty, ktoś to uciął. Po prostu podłączył, zrobił sterowanie na krótko. Teraz nawet bez stacyjki. Stacyjka jest wyłączona, zapłon wyłączony. Naciskamy i to zaczyna odpalać. Znaczy zaczyna, zaczyna kręcić, nie odpalać. Moja robota polega na tym, że mam wymienić stacyjkę. Żeby to zrobić, trzeba, trzeba przegrać zawartość tej oryginalnej stacyjki do, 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 do... Mam inną używaną. Po prostu spróbuję dzisiaj zrobić klona. Zobaczymy, czy to pomoże. Powiem szczerze, podłączyłem się z komputerem. Nie wiem, czy to zadziała. Z tego względu, że już pokazuję. Ta stacyjka się diagnozuje. Ja się tu podłączyłem. I to jest takie coś jak położenie stacyjki. Teraz wyłączam na zero zupełnie. Zmieniło się, jest zero. Pierwsza pozycja jest. Zapłon jest. I w momencie, jak robię rozruch, to się też zmienia. I teraz się zastanawiam, czy to na pewno jest problemem jest stacyjka, czy jeszcze coś jest. Na chwilę obecną nie wiem. Zrobimy, zrobię tego klona i zobaczymy, co się będzie działo. Żeby zdemontować stacyjkę w takim pojeździe, to jest taka duża nakrętka. Ja już sobie ją poluzowałem. Odkręcamy. O, użyję śrubokręta, może będzie szybciej. O. Stacyjka już jest uwolniona, wpada do środka. I teraz co trzeba zrobić? Zdemontować płytę spod spodu. To są dwie śrubki. Jedna, tam jest druga. Ja sobie odkręcam jeszcze dźwignię do otwierania maski. Opuszczam to i wtedy stacyjka wyleci, wyleci na zewnątrz.
Jesteśmy na stole. Tu jest oryginalna stacyjka, której zawartość muszę przegrać do tej. To jest jakiegoś używanego, z innego samochodu używana część, sprawna. Kluczyk oczywiście nie będzie mi potrzebny, bo ten kluczyk po prostu przyszedł w zestawie, dlatego on tu jest. Spróbuję do tego użyć Autela. Ja już sobie wstępnie przy, po, porozbierałem to wszystko. Tam siedzi procesor Motorola. Już się troszkę rozglądałem, patrzyłem w schemat. Zrobimy to po punktach. Tu są pewne punkty lutownicze, do których się muszę podlutować i za pomocą tego odczytam sobie zawartość. Analogicznie wgram potem do tego. Szukamy sobie, tu jest upisane jako E I Z W sto sześćdziesiąt dziewięć i tu jest tak samo. sto sześćdziesiąt dziewięć, czyli to jest to samo co w Mercedesie A-klasa. Otwieramy EPROM. Tu mam schematy. I teraz z tego, co ja się już wcześniej rozejrzałem, to jest ten schemat. To jest ta płytka. Dobra, ja się podlutuję zgodnie ze schematem i wracam. Podlutowane kabelki podłączamy do programatora. Ojej, nie tak. Do góry nogami. Ok. Zobaczymy, czy się połączy, czy odczyta I D. No dobra, coś odczytało. Czyli teraz tak, odczytam sobie EPROM. Wygląda ok. Zapiszemy. Dla pewności odczytam to jeszcze raz, bo nie mam tutaj, nie ma, nie ma weryfikacji. Dobra, odczytam to jeszcze raz.
Dobra, odczytam też flash. Ale dziwna zawartość. Co to? Dziwne rzeczy. Dobra, zapiszę go. Ok, no i teoretycznie oryginał mamy zgrany. Teraz wystarczy przerzucić tylko do nowego, w cudzysłowie nowego modułu i powinno zadziałać. Teoretycznie wszystko mam polutowane. Jest komunikacja, czy nie ma? Jest, dobra. Co tu zrobimy? Spróbujemy sobie wgrać teraz to, co tam było odczytane. Kurczę, nie wiem, co z tym flashem zrobić. Tam był dziwny taki był. Zaraz porównam sobie, co to mi odczytało.
Hmm. To chyba odczytało dokładnie to samo, co z tamtego. Zaraz muszę podejrzeć jeszcze raz. Tak, myślę, że flasza nie będę przegrywał, bo to jest to samo. Dobra, flasza zostawię w spokoju. Składam do kupy, podłączam do samochodu i zobaczymy, czy działa. Robimy szybką próbę. Tu jest to, co poprzegrywałem. Ciekawe, czy dam radę jedną ręką zapiąć. Sekunda. Dobra, zapięte. Ciekawe, czy kluczyk rozpozna. Mhm, jeszcze trzeba go włożyć. Dobra, kluczyk rozpoznało. Kręcimy. Tak, czyli miałem rację. To nie wina stacyjki, druga robi dokładnie to samo, czyli nic nie robi. Trzeba szukać problemu. Ja dzisiaj na to nie mam czasu. To przyjechało tylko na, na klona tej stacyjki. Oddam klientowi to tak. Jeżeli kiedyś będę coś przy tym robił, nagram pewnie filmik i wrzucę. Dzięki, pozdrawiam.